Ty zaczynasz. Nie, ty. Nie, nalegam. No dobra. Uuu, wielki talerz, ale super. Ło, to cudowne. Jest większy niż moja głowa. Nie mogę się doczekać degustacji. Mmm, ale miękki i pyszny. Ale zazdroszczę. Okej, moja kolej. O, super. To jakiś żart? Porcja dla ptaszka. No, już wiem, to uroczy pierścionek, który mogę zjeść. To był błąd. Pomocy. Aaaa! Bardzo boli. Aaaa! Hmm, na pewno mogę jej jakoś pomóc. Już wiem. Wiedziałam, że ten bandaż kiedyś się przyda. Nie ruszaj się, może zaboleć. Nieźle to zrobiłam. A czy ty żartujesz? Już wiem. Weź to, trzymaj. Którą kartę wybrać? Hmm, tę. Śmiało. Średnie. Małe. Co za zawód. O, super, napój. Chce mi się pić. Spójrz na tę różnicę. A, a to co? Okej, już wiem, co musimy zrobić. Wlejemy napój do szklanek i cukierki wypłyną. Ach, prawie. Chyba ci nie wyszło. Patrz na to, krótka rączko. Zaraz będą w mojej buzi. Myślałam, że się uda. I kto tu ma krótką rączkę? Nikt nie zje tych cukierków? Myślę, że wiem, jak to zrobić. Ostrożnie i powoli. Cześć! Aaaa! Typowe. A teraz druga część mojego planu. Wleję to do drugiej szklanki. Tak, udało się. Podwójna porcja cukierków. Ale jestem mądra. Zasłużyłam. Czy to jest twoje? Ja... Yy, tak, to moje. Niewiarygodne! Hej, to mój napój i moje cukierki! Złodziejka! To dla ciebie. Dla mnie? Dzięki! Ale różowiutkie. Mniam! Mmm.
Okej, wybieramy. Tak! Duże. No nie, znowu małe. Wow, ale wielki słoik Nutelli. Chwila, to zadanie na czas? No to do dzieła. Chyba potrzebuję większej łyżki. Zróbmy to. Wow, to chyba nie będzie trudne. Nie mieści się. Może muszę mocniej wepchnąć. No dalej, wchodź, ale wkurzające. I co ma teraz robić? Czego mogę użyć? Moich palców, tak! Rozpuszczę nimi czekoladę. Jestem genialna. Już prawie. Mmm, pełna łyżka czekoladowej pyszności. To jest coś. Na, na, skończyłam. Co? No nie, czyli przegrałam. Ha, mam pomysł. Bleh. Dzieciak z ciebie, ale zabawny. Bardzo pyszne.
Zaczynajmy. Czekaj, ja pierwsza. Małe. Ja to chciałam. No dobra. Widzisz to, co ja? To oko. Zawsze chciałam mieć zielone oczy. Ale miękkie. I do tego w moim rozmiarze. Brzydzi cię to? <laughs> Wybierz coś. Duże! Miałam taką nadzieję. Dawaj to! Gotowe! Tada! Większe od twojej głowy. Nie mogę się już doczekać. Ach, no dalej! Nie mogę go ugryźć. O, przykro mi, moje oczko mieści się idealnie. Mm, ale soczyste. Winogronowe nadzienie? Co za niespodzianka! Uwielbiam gumowate rzeczy. Mm, pycha. Idealna porcja. Czasem duże wcale nie oznacza lepsze.
O, muszę tylko zmienić kąt gryzienia. No, w końcu. Cytryna, limonka. Mniam. Nie przeszkadzaj sobie. Raz, dwa, trzy, cztery. Wygrałam. Co wylosowałam? Kurczę. Ja mam dobre przeczucie. Lepsze średnie niż małe. Ech, gotowe. Drewniane pałeczki. Dla chomika? Moje wyglądają normalnie. Ała! To na pewno drewno. Nieśmieszne. Hej, patrz na te karty. Chyba mamy wybrać sobie po jednej. Ta. Nie! Ale lipa. I co teraz? Dobra, nie było pytania. Nigdy nie widziałam takiej porcji. Mam to wszystko zjeść? Ech, dobra. Co to ma być? Dwa kęsy? Zaraz się popłaczę. Trudne to wyzwanie. Nie mogę nic nabrać. Ja nie będę miała takiego problemu. To się nazywa kęs. Idealnie. I smakuje wybornie. Chcesz? Dzięki. No i to ja rozumiem. Wciąż są ciepłe. Na co komu sztućce? Buzią też się da. Ty pierwsza. Yy, ta. O, miało być duże. E, skąd tu się wzięła ta małpa? O wiele lepiej. Duże, widzisz? No dobra, teraz ja. Co za pech. Chyba gotowe. O, hej, maluszku. Fu, nie cierpię brokułów. Ale słodziak, przyda mi się trochę żelaza. Pycha. Weź się. Może otworzysz swoje? Skoro nalegasz. Właśnie tego się obawiałam. Co ja takiego zrobiłam? Och, ale okropny. Jak i jakaś trawa. Przestań. Brokuł jest najlepszy. Wow, dzięki. Mogłabym go jeść codziennie.
No dobrze, już koniec. Możesz zacząć. Uuu, Dostałam lizaki! Bardzo chcę ich spróbować. Zacznę od tego. Mmm, smakuje jak arbuz. A teraz zanurzę go w posypce. Muszę się upewnić, że będzie dobrze pokryty. Okej, próbuję. Wow! A co ty masz pod pokrywką? Chwila, nie dostałam nic? O, wow, to gigantyczny lizak. O tak, czas na degustację. Przepyszny. Psst, Wendy, mogę spróbować twojej posypki? Hmm, cóż, to przeogromny lizak. A mojej posypki jest malutko. No, dobra. Dzięki. O, to mnie trochę stresuje. O, zajmuje jej to całe wieki. O, ja też chcę trochę posypki. Wow, widziałaś ten błysk? Co jest? To toaleta. Nagle się tu pojawiła. To jakaś magia. Hej, myślisz to samo co ja? Na pewno jest wypełniona pysznym proszkiem. Fu, to nie proszek. Masz rację, to coś lepszego. Co może być lepszego od mojej posypki? Eee, jak to? Zobacz na podpis, to czekolada. O, już rozumiem. Masz rację, ale super. O, spójrz na tą ilość czekolady. Wow, to czekolada świetnej jakości. Ja też zanurzę swojego. Hej, poczekaj! Popatrz na ten błysk. Pojawiła się trzecia pokrywka. Może ją podniesiesz? No, dobra. O, nic strasznego. Miska pełna mentosów. Chętnie ich skosztuję. Ale najpierw sprawdzę swoje. Wow, wielka szklanka coli. Wow, jest jej mnóstwo. Ale super. Świetnie, bo akurat bardzo chce mi się pić. Przyda mi się coś jeszcze. Moja szczęśliwa suszarka. Zabieram mentosy, jeśli nie masz nic przeciwko. Hej, czemu zabrałaś je wszystkie? O, wybacz. Proszę, możesz go sobie wziąć. Co? Tylko jednego? Okej, suszarko, czas zabrać się do pracy. Och, co za sknera. A na dodatek dostałam maleńką kolę. Momencik, wpadłam na pomysł. Nadal mam tego mentosa. Bardzo dobrze, otwieram puszkę. A teraz pokruszę mentosa na małe kawałeczki. I wrzucę je do puszki. O nie, już się pieni. Co? Jak ty to zrobiłaś? O, roztopiłam je i połączyłam w jedną całość. Jesteś pod wrażeniem? O tak, wskakuj do coli. Tak, działa. Moment. Czemu przestało? O nie! O! O!
Masz trochę coli na buzi. <laughs> Jesteś cała mokra. Widziałaś, ile coli się na mnie wylało? Czekaj, zagrajmy. Zwyciężczyni otwiera pierwsza. Czemu to takie trudne? Bez sensu. Proszę, spróbuj. Jest skupiona, więc teraz mam szansę. Udało się. Co? Nie wierzę. Jak to możliwe? Zobaczmy, co dostałam. O, spaghetti z klopsikami. Super, mam widelec. O, y, okej, dzięki. Czas zjeść sobie ten apetyczny posiłek. Najpierw makaron, a potem klopsik. Uwielbiam włoskie jedzenie. Moje ulubione. Ale pycha, nie mogę przestać jeść. Ostatnia nitka makaronu. Och, kurczę, szkoda, że już się skończyło. O, mój brzuch. Hej, patrz! Hej! Znów zrobiłaś mnie w konia! Moment, to mikroskopijny talerz makaronu? A ty miałaś ogromny! Nawet nie mogę ich użyć do jedzenia! Są za duże! To też za duże! Chwila, wiem! Widelec z domu dla lalek! Do dzieła! Czas zjeść spaghetti! O, wow! Jest malutkie, ale ma mnóstwo smaku! Uff, jestem pełna! A ty? Ups! Mój guzik! Huh? Au! Ups! O nie! Mój też odleciał! Auć, moja głowa! Aha, moje spodnie się odegrały!
Jak myślicie, co to będzie za wyzwanie?
Wow! Popatrz! Wielka kawa mrożona.
Co?
Zdrówko!
To nie fair! Uwielbiam kawę! A dostałam tylko ziarno! Przecież tego się nie da wypić.
Mmm, pyszna jest.
Okej, zaraz coś wymyślę. Najpierw trzeba je rozgnieść. Idealnie. Dobrze, że ćwiczyłam nadgarstki.
Ta szklanka nie ma dna.
Teraz dodam idealną ilość wody.
Prawie kończę.
Gotowe! Ale pięknie pachnie.
Ach, smaczne espresso.
Nie wierzę, że to wszystko wypiłem.
Hmm, coś tu osiadło na dnie szklanki. Chyba resztki ziarna.
Wiesz, że z fusów można przepowiadać przyszłość? Widzę swoją. To mój ślub! Żenię się!
Hm, ale się rozmarzył? Namieszam mu w tej jego przyszłości.
Oby moja żona była piękna! Ua! Nie! Tego się nie spodziewałem! Wiesz co? Przepowiadanie przyszłości jest do bani. Zaraz, to twoja sprawka? Dobre. Głodny jestem. Wow! Dostałaś całego indyka!
A ty jakąś torebkę.
Zaglądnę do środka. O! Nuggetsy! Okej.
Dziwnie się zachowujesz?
Nie mogę się doczekać. Mmm, pyszne.
No dobra. Co by tu zrobić z moim indykiem? Wezmę cytrynki. Tu też trochę dam. O tak. Słodziak. Teraz przykryję całość. Nie ma co się spieszyć. Tada! Mój indyczek nieźle się opalił. Mmm, ale pięknie pachnie.
O, ja też chcę indyka. Zjadłem już wszystkie nuggetsy.
Smacznego! Mmm, dzieło sztuki.
Widzę, że obejdzie się bez rąk. Ja też chcę.
Gotowa? Zaczynamy! Tada! To chyba nasz szczęśliwy dzień. Ale ile rączek? Ja pierwsza. Który by tu... No nie wiem. Trochę to zajmie. Ten! Boję się. Chyba wygrałam tę rundę. Bez rąk? Jak to w ogóle możliwe? Chwilunia. Co to za lody bez posypki? To powinno pomóc. To się nazywa mieszanka, co nie?
A teraz to, na co wszyscy czekamy. Pierwszy kęs. Ale kremowe. Mm. Cytrynowe. Posmakują ci. Żebyś wiedziała. Eee. Będziesz jadła tymi śmierdzielami? I łyżeczką, da. Nawet nieźle sobie radzę. Mmm, jagodowe. Ciekawe, czy ja tak umiem. Dalej, chwytaj puchar. Już prawie... A, niech to. Ten sposób jest nudny. Mmm, to było pycha. Dobra robota, stópki. A teraz wracajcie na dół. Ale popisuwa. Przy okazji poprawię makijaż. Ten tusz zawsze się rozmywa. Ściągnijmy to szybko niczym plaster. Hej, nic strasznego. Kto by się tam przejmował rękami? Wystarczą usta. Co to? Co, że niby jestem wróżką? Zaraz mi to wystygnie. Ech. Wracaj! Przestań się ruszać. Eee... Penny? Co? Możesz przestać, proszę? A więc to ja to robię. Penny! Ja to zrobiłam? Byłam taka głodna. To był wypadek, przysięgam. Sprawię, że wróci, okej? Sorki, jestem w tym nowa. Nie mogę tego zjeść. A co powiesz na to? To twój burger, prawda? A, jemy? Przytrzymam go. Przyjaciółki trzymają się razem i razem jedzą. Mmm, jakie to pyszne. Dokładka! Ale się cieszę. Naleśniki? Super! Obie ręce! A ty żadnej, ojej. Nie, tylko się droczyłam. Przepraszam, nie! Co? Przecież przeprosiłam. Karty się odwróciły. I co z tego? Bycie miłym popłaca. Nie chcę poplamić koszulki. Śniadanie podano. Co? Nic. Lepiej biorę się za jedzenie. Ech, nie mogę ugryźć. Mmm, mam jednego.
Nie. E, ja tam wolę jeść z klasą. Idealny naleśnikowy kęs. Uwielbiam je. Mm. Nie zostawiam ani kęsa. Mmm. Ale pyszne. Nie! A! <laughs> To jest zbyt żałosne, żeby to oglądać. Ale równie zabawne. Chyba mam jeszcze miejsce na jednego. To chyba niezła sztuka. Ha? Penny? Patrz, zupełnie jak nad jeziorem. Zaraz go tu przyciągniemy. No dalej, bierz gryza. Mmm. To był świetny pomysł. Masz? Czekaj. Możesz? Dziękuję. Ale super. Zaglądamy? Tak. Mmm, ramen. Pycha. Może być. Ja tam się cieszę. Uwielbiam ramen. Jestem gotowy. Zaczynajmy. Hmm, nie ma co się spieszyć. Pałeczki w dłonie i jedziemy. Zapraszam do środka. Więcej, więcej, więcej! Ale dobre. Pycha. Całkiem smaczne. Co ona tak wolno je? Może mogę jej jakoś pomóc? Hmm, ciekawe co leci w kinach. Przestań, nie umiem tak szybko jeść. Wyluzuj. Później mi podziękujesz. Dobry ze mnie kolega. Ciekawe co dostaniemy tym razem. Sprawdźmy. Au, zimne. Co tam jest? Hmm, nie wiem, czy chcę wiedzieć. Musimy coś wymyślić. Hmm. Pusta głowa. Mam. Ja chyba też. Dobrze, że zostawili nam rękawice. Tak, na co komu łyżeczka? Trochę za zimne, ale mogę je podgrzać. Dzięki temu łatwiej je będzie zjeść. Topią się. Okej, tyle wystarczy. Wariatka. Ja nie będę swoich roztapiał.
Leci samolocik. Nie wierzę, że to zmieściłem. Pora na kolejną gałkę. Gotowe. O, o, zimno mi. O nie, zamieniłem się w bryłę lodu. I co tu robić? Dobrze, że mam suszarkę. O, topnieje. Jeszcze chwila. Uuu, dzięki. Spoko. To biorę się za jedzenie. W sumie to picie. Mmm, lodowy napój. Chcesz spróbować? Nie, dzięki. Uuu. Więcej dla mnie. Gotowa? To otwieramy. Wygląda smacznie. O, moje też. Zakręćmy jeszcze. Czyli ja zaczynam. Ekstra. Skittlesy. Skosztuję jednego. Może zielonego. Wow, zmienił mi kolor włosów. Teraz żółty. Ten mi się bardziej podoba. Zawsze chciałam mieć czerwone włosy. Lepsze niż się spodziewałam. Ostatni, biały. No nic, kosztujemy. Nie, jestem stara. Ups, źle ci w tym kolorze. A, nic nie dostałam? To nie fair. Może gdzieś tu jest. Znalazłaś? Nie, nic tu nie ma. A to co? Burza? Uwaga! Nie wierzę. Taką burzę to ja rozumiem. Zjem je wszystkie. Pora na kolejną rundę. O kurcze pieczone. Ale to smacznie wygląda. To będzie chyba moja ulubiona runda. Pachnie cudownie. Nie wiem jak ty, ale mi już ślinka cieknie. Jestem gotowa. Niech to znów to losowanie? No nic, musimy po prostu zaczekać. Kurka. Halo, jest tu kto? O, nie wiedziałam, że kurczaczki są takie słodkie. Wow, jest mega uroczy. Teraz moja kolej. Może też tak wygląda. E? Gdzie on polazł? Nic z tego nie rozumiem. O matko, nie patrz tam. Nie, nie, nie! Przecież to dinozaur. A, chowaj się! Nie podoba mi się to. Oby nas nie zobaczył.
Uff, na szczęście sobie poszedł. Kolejne wyzwanie. Jupi! Burgery! O, jeszcze losowanie. Tak, będę jeść dużego burgera. Wow, jest wręcz ogromny. Mój mikroskopijny, a niech mnie. Wygląda zdumiewająco. No, popatrz na tego kotleta i pomidorki. Heh, twój jest maleńki. No, w ogóle mi się nie podoba. A niby ma to samo. Pomidory, bułkę, sałatę. Czekaj, przecież to żelki. Ekstra. Pycha. Lepsze niż twój burger. Spoko. Ja tam wolę mięsko. A tym burgerem na pewno się najem. Okej, ukroiłam sobie kawałek. Kosztujemy. Idealny, tak jak myślałam. Mmm, dobre te żelki. O, mogę się poczęstować? Pewnie, wystarczy i dla ciebie.